Cześć, siemanko, witam widzów w kolejnym odcinku z wotblitz News. No i co widzów, w dzisiejszym odcinku omówię tutaj zadanie pod tytułem Wyprawa zbierze wszystkie. No i tutaj tak naprawdę każdego dnia musimy niszczyć 7 czołgów. No i od 4 do 9 lipca i za niszczenie tych 7 czołgów otrzymujemy pojemnik zbierze wszystkie. No i tutaj są różne nagrody, dużo czołgów. No i po otwarciu tak naprawdę tam gdzieś to tutaj piszę chyba, albo nie, ale wiem, że tam 7 skrzynek chyba trzeba otworzyć i 1000 zł dostaniemy. Także jak najbardziej, no jest to bardzo proste zadanie, nie wymaga jakiegoś trudu tak naprawdę. 2-3 bitwy, zależy ile tam widzu zrobisz, zniszczysz przeciwników. No i tutaj na kilka dni jest inne zadanie, mistrzowska wyprawa Sherman E8. No i tutaj musimy zdobywać asy pancerne klasy pierwszego, drugiego i trzeciego poziomu. No i za odpowiednią klasę mamy więcej tej waluty. No i zdobywamy tutaj części atestu Shermana S Easy 8. No i jeżeli zdobędziemy wszystko, to wtedy to połączymy w taki jeden atest. Później możemy użyć i otrzymujemy ten czołg. Także no naprawdę kilkanaście bitew dziennie wygrać, zrobić dobry wynik. No jest to troszkę trudniejsze, wiadomo, zadanie, no bo trzeba to tutaj trochę tutaj dłużej czasu na tym spędzić, ale jest to do zrobienia. Jak najbardziej takie zadania są na plus dla nowych graczy, no bo wiadomo, to można czołg zyskać za darmo, jakiś premium czy kolekcjonerski. No i też wiadomo, tam można trochę więcej tych kredytów zarobić podczas bitwy expa, także jak najbardziej się to przyda. No i co? Myślę, że w tym odcinku z wotblitz News widzów byłby na tyle. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić łapki w górę, skomentować, udostępnić tego odcinka, ponieważ zawsze na kanale coś ciekawego się pojawia. Zawsze czegoś ciekawego możesz się widzu dowiedzieć. No i co, zapraszam też na Discorda, gdzie dużo informacji się pojawia o różnych festiwalach, wyprzedażach, darmowych grach. No i co, dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej!